Minął rok od karykatury ambicji, w której to rzekłem, że w ciągu pięciu lat opłynę świat. Zostały mi cztery, więc pragnę pokazać, co zrobiłem dotychczas, by osiągnąć całkowite minimum, czyli zbudowanie łodzi z papieru i przepłynięcie nią stu kilometrów. No i w miarę możliwości wyśrubowanie tego wyniku. Zdecydowanie się nie obijałem. Pierwsze szkice nowego projektu narysowałem już dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące osiemnastego roku, natomiast pierwszą wręgę wyciąłem szesnastego września i tak w tydzień stworzyłem je wszystkie. Lecz to tak naprawdę pod koniec roku praca ruszyła pełną parą z racji przeprowadzki, która, jak dobrze wiedziałem, totalnie wstrzyma mi robotę, a która nastąpiła na początku stycznia nowego roku. Byłem pracowity. W noc sylwestrową, zamiast pić i się smucić na jakiejś sztywnej imprezie, to piłem i bawiłem się w najbardziej pojebanym miejscu, jakie sobie potrafiłem wówczas stworzyć. W mojej pierwszej prywatnej stoczni. Nie zrozumcie mnie źle, wiem jak to wygląda i obiecuję, że dalsze prace będą lepiej nakręcone i zorganizowane. Być może wyda się, że nie mam doświadczenia w tworzeniu łodzi, ale wcześniej, to znaczy w czasach beztroskiej młodości, z gazetek modelarskich, składałem romantycznego Titanica czy potężnego Bismarcka, więc wiem, co to wręga, stępka, gdzie dziób, a gdzie tył. Przede wszystkim także wiem, dokąd zmierzam. A jako dziesięciolatek potrafiłem przerysować plany B L P trzydzieści dziewięć Air Cobry, P pięćdziesiąt jeden Mustanga, P czterdzieści Warhawka, aż w końcu Miga trzy, po to by nim uciec z domu. No i z domu uciekałem, ale pełnometrażowego samolotu nigdy nie zrobiłem. Dlatego uznaję ten okres za czysto marzycielski, który zakończył się bez większych sukcesów, to znaczy, no nigdy te projekty nie zostały ukończone, ale pasja do tworzenia została. Wiele lat później, dwa tysiące osiemnastego roku, zaczynam w podobny sposób, to znaczy jako kompletny amator, bez profesjonalnych narzędzi. Jednak nie przeszkadza mi to i pracuję czym się da na ośmiu metrach kwadratowych, który, które wówczas wynajmowałem. Do budowy swojej pierwszej łodzi użyłem kartonów sklejanych jeden do drugiego żywicą i papieru. Szło to niebywale opornie, gdyż każdą warstwę wycinałem osobno i sklejałem na bardzo, bardzo małej przestrzeni. Żeby dociążyć warstwę, kładłem na nie książki. Używałem dosłownie wszystkiego, co miałem pod ręką. No i nie szło jednak gładko. W noc sylwestrową otrzymałem pierwszy cios. To znaczy straciłem część rufową, z racji tego, że nigdy wcześniej nie miałem do czynienia z żywicą, którą źle wymieszałem. Ale uparłem się i tej samej nocy zrobiłem nową rufę, swoją drogą. W tego Sylwestra zapytałem na Insta i facebookowej relacji, co ja mam zrobić, gdy źle Wymieszałem żywicę z utwardzaczem. No, wcześniej brat z ojcem bardzo łagodnie mówili mi, że raczej nic z tego nie będzie. A w relacjach, które zobaczyły wówczas dwieście osób, znalazła się tylko jedna, która to później została moją dziewczyną, napisała wówczas: robić na nowo, grzejnik tu nic nie da. Bo tak, element dałem na grzejnik. Jedynie go ubrudziłem. Tragiczny współlokator ze mnie musiał być. No ale cóż, trzeźwisieńki, w pierwszy dzień nowego roku rozłożyłem wszystkie elementy, porobiłem zdjęcia i nigdy w tym miejscu nie złożyłem całości, czyli nie wiedziałem nawet do końca, czy wszystko co robię pasuje do siebie i tak dalej. Zacząłem wszystko pakować i przygotowywać się do przeprowadzki, która nastąpiła kilka dni później i która wstrzymała projekt na sześć miesięcy. Ostatnie dni tamtego roku, noc sylwestrowa i pierwszego stycznia to był prawdziwy żar i fanatyzm z mojej strony. Całkowicie się temu projektowi oddałem. Nic nie mogło mnie powstrzymać. Następne pół roku spaliło mnie jednak doszczętnie. Właśnie przez ten okres czasu karykatura ambicji nabrała takiego kształtu. I nie zrozumcie mnie źle, bo nie będę tutaj za bardzo opisywał, jak bardzo życie, ludzie oraz moje własne decyzje podcięły skrzydełka i jak bardzo mi było ciężko znieść się po tym, jak prawie wylądowałem na ulicy, czy też jak znalazłem sobie mieszkanie, do którego starałem się nie wracać, bądź wracać jak najpóźniej, żeby cała ta patologia, z którą było mi dane mieszkać, poszła spać. Nie narzekam na swój los. Jestem typem człowieka, który po prostu lubi siedzieć w domu i tworzyć. A tu z przymusu brałem nadgodziny w pracy, czy też gapiłem się na gwiazdy do późnego wieczoru po to tylko, by dzień za dniem szybciej uciekały. Jedyne, na czym wówczas mi zależało, to bezpieczeństwo łodzi i znalezienie nowego miejsca dla nas. Opowiadam o tym z kronikarskiego obowiązku. Tylko i wyłącznie. Nie jest mi przykro, jedynie jestem wściekły, że zmarnowałem pół roku. Po roku od tego czasu powiem sam sobie, że dumny jestem, że nie porzuciłem celu, że nie dałem się złamać i nie schowałem głowy w piach. I pewnie dorwie mnie jeszcze nie jeden sztorm, ale śmiało niech uderza, bo ja projekt ten dokończę. Jeżeli się wam podoba to, co robię, do czego zmierzam, zostańcie ze mną, polubcie moje profile na Facebooku i Insta. Znajdziecie tam ciekawe foty z budowy. No jeżeli ktoś jest hojniejszy, to może wesprzeć mnie finansowo na moim Patronite. Obijać się nie zamierzam. Do zobaczenia!